Czy kiedykolwiek mieliście tak, że gdy chcieliście sobie zmienić profilowe na Discordzie i już jakieś wybraliście fajnie, przeskalowaliście i daliście zastosuj, napisała do was losowa osoba, że macie zmienić to profilowe i to w tym momencie? Ja też nie, ale w tym filmie powiemy sobie, co twoje profilowe na Discordzie mówi o tobie. Oczywiście chcę tylko zaznaczyć, że wszystko w tym filmie jest tylko i wyłącznie moją opinią i wcale nie musicie się z nią zgadzać. A teraz zapraszam już do oglądania. Zaczynamy od tego oto domyślnego profilowego. Gdy zakładasz sobie konto, to jeśli nie ustawisz sobie żadnego profilowego, to takie oto ustawia ci się domyślnie, ale w różnych wariantach kolorystycznych. I jeśli to jest twoje profilowe, to są trzy opcje. Albo jesteś tak leniwy, że nie chce ci go zmieniać, albo nie wiesz, jak to zrobić, albo jesteś jednym z tych ludzi, którzy wychodzą na dwór i nie interesuje ich, jakie mają profilowe na Discordzie. Ale rozumiem, że jeśli kliknęliście w ten film, to raczej nie jesteście jedną z tych osób. Następne profilowe to takie oto coś. Jest to profilowe, które Discord sam podpowiada, gdy zakłada się konto na telefonie. Zazwyczaj użytkownicy z tym profilowym nie mają więcej niż 10 lat. Jeśli twoje profilowe to profilowe jakiegoś youtubera, to znaczy, że jesteś jego wielkim fanem i w całym wszechświecie nie ma większych fanów niż ty. Z wyjątkiem oczywiście innych osób, które też skopiowały jego profilowe. Następnym wartym omówienia punktem jest profilowe anime i tu parę opcji. Albo jesteś 11, max 12-latkiem, który stara się być bardzo aesthetic, ewentualnie jesteś e-girl, albo próbujesz trollować, że jesteś innej płci niż w rzeczywistości. No chyba że w ostateczności jesteś naprawdę wielkim fanem tego konkretnego anime. Punkt, który również bardzo często się pojawia, to profilowe, które jest albo screenem, albo przerobieniem na jakiejś stronce twojego skina z Minecraft. Oznacza to, że jesteś zapalonym graczem Minecrafta, który każdą swoją wolną chwilę spędza grając w box PvP. Profilowe kota. Bardzo lubisz koty i wcale nie musi to oznaczać, że jesteś za młody, żeby używać Discorda. I ostatni typ w tym zestawieniu to drill. Jeśli twoje profilowe to drill, prawdopodobnie jesteś świeżo usmażonym użytkownikiem Nitro i chcesz mieć ogromny flex. W tej części to by było na tyle. Jeśli chcecie zobaczyć następną, to koniecznie dajcie suba, a zostaniecie powiadomieni, kiedy tylko się pojawi. Dajcie też like i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o typach przedstawionych w tym odcinku. Psst, możecie też dać propozycję na następny. A ja już się żegnam. Trzymajcie się, cześć!